Hej, siemaneczko, ja jestem Abra i moi drodzy, jak sami dzisiaj widzicie, niestety kamerki nie ma, zepsuła się, przepraszam, ale miałem dwie opcje, albo nagrać film bez kamerki, albo po prostu nic nie wstawiać, więc no, moi drodzy, no co jest lepsze, no chyba lepszy jest taki Aberka, zwłaszcza że kiedyś nagrywałem bez kamerki, kilka lat temu. W każdym razie, mamy niedzielę, mamy, słuchajcie, wspaniałą pogodę, więc wyruszymy na wyprawę. Ostatnio byliśmy w Leśnym Dworze, byliśmy także w podwodnej świątyni z Maciuchem i bardzo wam się przygody spodobały, dlatego dzisiaj chciałbym, słuchajcie, uderzyć w tamtą stronę. Chciałbym się wybrać tam, a wiecie, co tam się znajduje? Wiecie, co tam się znajduje? Tam się znajduje coś, czego na tym kanale jeszcze nigdy nie robiłem. Nigdy w życiu. Znaczy, ogólnie w Minecrafcie to wiadomo, że kiedyś tam byłem, ale na tym kanale chyba nie. Chodzi oczywiście o podbicie takiej dżunglowej świątyni. Wiecie, no, jak masz normalnie portal w Netherze i on jest od nie wiadomo jak dawna, prawda? No portal w Netherze, Nether i tak dalej, no nie? Tak jak masz grzyba od nie wiadomo jak dawna w Minecrafcie, tak samo, słuchajcie, jednym z pierwszych dungeonów były właśnie w Minecrafcie te dżunglowe świątynie. Tam są bodajże dwie skrzyneczki, tam są, słuchajcie, pułapki, więc wyruszamy dzisiaj właśnie na poszukiwanie tego do dżungli. Może przy okazji uda nam się też znaleźć papugi bądź pandy oraz bambusy, więc będzie na pewno ciekawie, ale zanim wyruszymy, na pewno będę chciał, słuchajcie, zebrać troszeczkę jedzenia, bo to jest kilka tysięcy kartek stąd. Na pewno też będę musiał robić cięcia, zanim ja tam w ogóle dojdę, bo tak jak mówię, to jest mega, ale to mega daleko. Też przy okazji można by wziąć troszeczkę, słuchajcie, bloczków takich właśnie, żeby móc się podbudowywać, tylko że ja tutaj... O, właśnie, tu jest na przykład cobblestone i zahaczymy na pewno, słuchajcie, jeszcze przed tym. Kurczę, a może by wziąć jeszcze to tam nieśmiertelności, sam nie wiem, nie, chyba nie, słuchajcie. I tak mamy dobrą zbrojkę, ale chciałem powiedzieć, że zahaczymy jeszcze o sklep Elviso, bo tam, słuchajcie, jest właśnie sklep Elviso z jedzonkiem, więc wydaje mi się, że fajnie by było jedzonko zgarnąć, bo tak jak już powiedziałem, to jest bardzo, ale to bardzo daleko i w ogóle powiem wam, że dziwnie się czuję bez kamerki. Naprawdę, ja cały czas jakby patrzę w kamerkę, jakby tam, gdzie ona jest, no nie? I jakby macham rękoma, a wy tego nie widzicie. Jakby mega dziwne, mega totalnie dziwne. Ale w każdym razie, słuchajcie, musimy zabrać właśnie jedzonko, polecimy sobie właśnie do dżungli i mam nadzieję, że, słuchajcie, z tą zbrojką Protection 4, niezniszczalności i tak dalej, uda nam się, słuchajcie, zwyciężyć właśnie w tamtym dungeonie. On raczej był zawsze łatwy. Tu jest napisane otwarcie jutro, ale ta tabliczka tutaj jest od po prostu zawsze. I tutaj, słuchajcie, nawet się nie zmienia asortyment. Widzicie to? Są tutaj marchewki. Tutaj są, słuchajcie, jakieś, nie wiem, kuraki. O, to jest akurat, słuchajcie, upieczony. Więc teraz tak, na pewno weźmiemy sobie, słuchajcie, carrot coiny i weźmiemy sobie ich 64 sztuki, czyli po prostu zwykła marchew. A także, słuchajcie, weźmiemy sobie chyba, no tak, ten ugotowany, słuchajcie, kurczak, on jest zawsze spoko i zapłacimy za to, nie wiem, no już złotym jabłkiem, ale to jest za dużo, słuchajcie, to jest za drogo. Dobra, wiecie co? Ej, dam mu dwie enderperły, co wy na to? Ja myślę, że to jest, słuchajcie, całkiem dobry deal. Dostałem je w netherze od piglinów. Kto oglądał wczorajszy odcinek, ten na pewno doskonale wie. Więc słuchajcie, czy dwie enderperły za takie coś to jest dobra zapłata? Moim zdaniem on powinien skakać po prostu, słuchajcie, ze szczęścia. No ale dobra, w każdym razie, jesteśmy, słuchajcie, chyba przygotowani, więc powinniśmy się udać właśnie w tamtą stronę i, słuchajcie, polecieć, zobaczyć, słuchajcie, co tam się ciekawego znajduje. Tylko tak jak mówię, ja, słuchajcie, nie byłem w tej dżungli od mega, mega dawna. Wiecie, od dobrych 2, 3, 4 lat prawdopodobnie właśnie w takiej świątyni, słuchajcie, nie byłem, więc nie wiem też do końca, słuchajcie, czego mogę się po tamtym miejscu spodziewać. Serio, jakby nie, totalnie nie wiem, czego mogę się spodziewać. Czy tam jest coś nowego, czy tam będzie ciężko, czy może po prostu wbijemy, zabierzemy dwie skrzynki i wyjdziemy, ale też znajdziemy właśnie papugę, pandy, nie wiem. W każdym razie, jeśli chcecie się przekonać, jak to oczywiście będzie, to subskrybujcie kanał najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie na tym kanale są filmy, każdego jednego dnia i zaznaczajcie dzwonek, piszcie komentarz, łapeczka, to są rzeczy, które bardzo mi pomagają, zwłaszcza jak nie mam kamerki, jest mi przykro. To z góry dziękuję. To dajcie łapeczkę, nie? No i dobra, pomyślałem, słuchajcie, o tym, że jeżeli mamy w ogóle ogarnąć sobie papugę, a ja papugi nigdy na Milionowicach nie miałem, jakby naprawdę, nigdy nie przyprowadziłem papugi na Milionowice, to musimy pozbierać ziarenka. Z tego co wiem, słuchajcie, te papugi potrzebują bardzo, ale to bardzo dużo ziaren. To nie jest tak, że bierzesz na przykład właśnie takie 10-11 sztuk, klikasz prawym przyciskiem myszy na taką papuszkę i ona jest twoja. Nie, często to potrzeba nawet staka, więc słuchajcie, skoro i tak jesteśmy na polanie, to myślę, że powinniśmy właśnie tego pozbierać masakrycznie dużo, żeby tego było jak najwięcej. Słuchajcie, ta szesnastka, nie wiem, czy nawet wystarczy i w ogóle nawet nie wiem, czy idę w dobrym kierunku, ale wydaje mi się, że tak. Liczę na to, że słuchajcie, w tych skrzyneczkach właśnie, w tej opuszczonej takiej jakby, no kurczę, aztekowej, no nie, świątyni, że znajdziemy, słuchajcie, albo złote jabłko, albo jakieś koks jabłko, albo na przykład można nawet znacznik znaleźć. To jest mega ciekawe, że można mieć, słuchajcie, name tag. No i to gdyby mi się udało, słuchajcie, ogarnąć name taga, to by było super, bo ja dwa name tagi już chyba posiadam. Ja chyba mam, słuchajcie, w swojej skrzynce dwa name tagi, ale na pewno będę chciał mieć ich więcej. Uhuhu. No jak jest węgiel, to wykopię, słuchajcie. No przepraszam bardzo, ale ja akurat węgiel, słuchajcie, muszę tutaj wykopać, bo do przepalania, słuchajcie, stone'a bardzo mi się przydaje. Może, słuchajcie, nie mamy go dużo, ale zawsze 30 wleciała, więc dobra, jedziemy w takim razie dalej, słuchajcie, 25 nasionek, ale i tak idziemy w tamtą stronę, więc możemy je sobie tutaj rozwalić. I serio, jeśli się uda papugę albo pandę znaleźć, to będzie genialne. Okej, mamy już pandę, tak? Mamy glucia, słuchajcie, mamy też nawet jedną brązową pandę na Milionowicach, ale fajnie by było po prostu, to by było mega kozackie znaleźć taką oazę pand. Wiecie, co mam na myśli, no nie? No bo pandy mają przecież swoje takie raje bambusowe i jakbym ja to znalazł. Uhuhu. Ej, ziomy, patrzcie, co znalazłem. Nie chciałem tego znaleźć. To nie był mój cel. A mamy, słuchajcie, bastion piglinów. Jakich piglinów? Tych pillagerów, więc słuchajcie, no tu może być bardzo ciekawie. Ja mam akurat dobrą zbrojkę, więc raczej, słuchajcie, się ich tutaj nie obawiam. Ale słuchajcie, ostatnim razem to ja też tutaj byłem z rok czy dwa temu. Znaczy tutaj, mam na myśli takie właśnie miejsce i ja cię kręcę. Ej, dobra, słuchajcie, to w takim razie podbijemy sobie to, tylko trzeba być tam uważnym. Widzę, że ktoś w ogóle tam dostaje obrażenia. Dobra, to lecimy z tematem. Ja tylko szybko przypomnę o sklepie www.abra.ety. Pierwszy link w opisie. Niestety nie mam kamerki, więc nie mogę teraz pokazać, ale macie, słuchajcie, na sklepie mega kozackie bluzy, koszulki, plecaki, worki na plecy i z kodem ABRA macie minus 20 zł na zamówienie. Tylko do końca marca, więc się pospieszcie. Oczywiście w opisie ten kodzik się znajduje oraz przypomnę, że do każdego zamówienia, do wyczerpania zapasów Dokładam 3 wlepeczki Abra Team gratis. Też ich nie mogę pokazać, bo nie mam kamerki, ale naprawdę polecam bardzo serdecznie. www.abra, ty, pierwszy link w opisie. Wpadajcie, zamawiajcie, bo nie dość, że macie promocję, to jeszcze, słuchajcie, 3 naklejki gratis, które są unikalne, kolekcjonerskie. Naprawdę warto wpaść i się pospieszyć. Dobra, ej, wait, gościu! Gościu, co jest z tobą nie tak? Ale ty masz klepane, ale ty masz klepane, gościu, ale ty masz klepane, dobra, jeden z drugim. Ej, naprawdę ich się tutaj zaczyna robić całkiem sporawo. Wow, ja mam, wiecie, beznadziejny mieczyk tak naprawdę, bo on jest tylko stricte diamentowy. Ej, ale naprawdę ich jest tutaj, kurczę, dużo. Co jest z wami? Ja nie wiem też, czy one, słuchajcie, będą się respić, czy nie, czy po prostu tyle, ile ich tutaj jest, to tyle ich tutaj będzie, ale to jest mega ciekawe, słuchajcie, co to w ogóle jest? Ja w tym... Ej, czekajcie, to jest po prostu taka klatka, no nie? Ej, serio, to ma być chyba taka właśnie klatka na taką osobę jak ja. Uhuhu, jeszcze gość z banerem widzę, że tam jest. Ej, ale serio, to chyba musi być taka klatka jak właśnie na ten, no, na jakiegoś, wiecie, gościa, który po prostu został tutaj porwany przez nich. Dobra, tu widzę, że jest gość z banerem, ale słuchajcie, nie chcę go rozwalać. Absolutnie nie chcę go tutaj w ogóle ruszać, bo wtedy wywołamy, słuchajcie, raid, a rajdu wywoływać, słuchajcie, nie chciałbym. Aha, tutaj się drzewo po prostu zrespiło i dlatego był problem. Dobra, to my w takim razie, słuchajcie, wskoczymy sobie tutaj. Okej, wbijamy się do środka. Tam na górze powinna, słuchajcie, być skrzyneczka, więc bardzo chętnie ją zobaczę, co tam się, słuchajcie, znajduje i polecimy właśnie dalej do naszej piramidy. Okej, uwaga, uwaga. No tak. No tak średnio bym powiedział. Dobra, nitki akurat możemy wziąć, bo z tego sobie, słuchajcie, zrobimy klocek wełny, ale serio? Jakby... Nawet kuszy nie powinienem, słuchajcie, brać. No dobra, wezmę akurat. Mogę, słuchajcie, kuszę wziąć i w nich troszeczkę postrzelać, ale serio coś takiego? Ja myślałem, że tutaj coś ciekawego wejdzie, nie? A tutaj tak łełe bym powiedział. Tak łełe. Dobra, gościu, chodź tutaj. Chodź tutaj jeden z drugim. Dobra, pę! Okej, jeden został, słuchajcie, trafiony. Dobra, teraz pę! Robimy cię. Ej, ile ich tutaj jest nagle? O, gościu! Ej, naprawdę, słuchajcie, ich się tutaj narobiło. Patrzcie to, patrzcie to, no patrzcie to. What? Ej, ich jest tutaj za dużo jakoś. Chwila, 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 chwila. Oni się chyba tutaj serio zrespili. Na nowo. No patrzcie, ich jest tutaj z 10. What? Nie, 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 nie. Gościu, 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 nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie, bo ja tutaj napnę, patrz, kuszę i ciebie teraz pełnię ma. O nie, już nie mam strzał. Już nie mam strzał. Dobra, słuchajcie, klepiemy ich wszystkich, jazda. Jak, słuchajcie, ich wszystkich rozklepiemy, to dostaniemy dużo expa, a ja expa oczywiście potrzebuję, więc jazda, słuchajcie, z nimi wszystkimi. Dobra, gościu, jesteś klepany, jesteś klepany, powiedziałem, nie? Powiedziałem, że jesteś klepany, powiedziałem, że jesteś klepany. Dobra, pyk, okej, kolejny rozklepany. Tylko że mi strasznie, słuchajcie, z tego tytułu będzie zbroja padać, no. Gościu, weź spadaj. No ciebie też rozwalamy, tylko nie rozwalamy tego gościa z banerem, słuchajcie. Tylko zostawiamy właśnie gościa z banerem i uciekamy w takim razie dalej. Ja cię kręcę, jestem cały w strzałach, a moja zbroja to w połowie, słuchajcie, rozwalona przez nich. Ja nie wierzę. Ej, totalnie, słuchajcie, i to wszystko za cenę jednej kuszy. Rozumiecie to? Za cenę jednej kuszy. Jaka faza, nie? Ej, to jest naprawdę dramatyczne. W ogóle, ej, mamy ul tak blisko pustyni?
Fajne, a gość z banerem mnie goni. Ej, w ogóle słuchajcie, jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście, abym zrobił raid u nas w Milionowicach właśnie z tymi typami, bo my gramy na trybie trudny, czyli hard. I kiedy są te najazdy, to wiecie, i te świnie wielkie, dewastatory się respią i to po dwie sztuki nawet, a dodatkowo są te takie goście, które jakby czarują. Wiecie, te pillagery, co czarują i są takie duszki latające, więc jest bardzo ciężko. Napiszcie, czy chcielibyście coś takiego. Ja bym bardzo chętnie taki rajdzik zrobił. No i dobra, moi drodzy, udało nam się dotrzeć. Nie wiem, czy widzicie, ale tam wystaje taki właśnie mały pypek, słuchajcie, od naszej wspaniałej świątyni dżunglowej, więc oczywiście tam się na pewno za sekundkę udamy. Ja wiedziałem, że słuchajcie, te dżunglowe świątynie się respią tak w środku dżungli, ale nie wiedziałem, że tak blisko to w ogóle będzie nas, nie? Że, znaczy, dobra, to może nie było mega blisko, ale że nie musiałem tego szukać jakoś wybitnie. Nie musiałem tutaj łazić po tej dżungli i tak dalej, i tak dalej. Na pewno też, słuchajcie, korzystając z sytuacji, że już jesteśmy w dżungli, będę chciał przynieść troszeczkę tego drewna, bo okej, dżunglowe drewno to może, no nie jest mój ulubiony rodzaj drewna, absolutnie nie. Ale jako że słuchajcie, i tak chyba nikt w Milionowicach go nie ma, chyba nikt go nie używa, to może fajnie by było po prostu je mieć. Tak serio, nie wiem, no nie fajnie by było, moim zdaniem by było mega fajnie, więc dawajcie, słuchajcie, wykopiemy sobie stack i pójdziemy sobie oczywiście właśnie już do naszej świątyni oraz spróbujemy znaleźć naszą papugę. Tak, słuchajcie, znaczy nie wiem, czy papugę się uda znaleźć, to może być, słuchajcie, troszeczkę trudne, ale spróbujemy, na pewno, słuchajcie, spróbujemy, bo papugę fajnie by było mieć, gościu, fajowo. Dobra, mamy 47, 48, czyli akurat jak zetniemy sobie, słuchajcie, całe to drzewo, to powinniśmy mieć mniej więcej tyle tego drewienka, ile go potrzebuję. No bo jak zabierzemy sobie stack, to zrobimy sobie jakiś fajny design, czy to w moim właśnie abrowcu, czyli wieżowcu, no kto wie, ten wie, czy słuchajcie, może w mojej tajnej bazie, o której, no chyba, przynajmniej mam nadzieję, że nikt nie wie. Zobaczymy, zobaczymy, ale mamy, słuchajcie, ponad stack, więc jest całkiem git i lecimy, słuchajcie, lecimy. Ja tam widzę, prześwituje mi to kawałeczek, słuchajcie. Musimy sobie tutaj przejść boczkiem i problem jest taki, że słuchajcie, ani nie widzę tutaj takiej oazy bambusów, tak to nazwijmy, gdzie mieszkają pandy. Ani nie widzę, słuchajcie, dodatkowo, ale fajne wejście do cave'a, bardzo ładnie to wygląda. Ani też nie widzę, słuchajcie, właśnie papug, a papugi powinny tutaj, słuchajcie, być. Ocelotów też nie widzę. A ja kota, słuchajcie, miałem w ogóle... Nie, no dobra, kiedyś akurat miałem kota, ale to na Milionowicach, ja to nawet nie wiem, słuchajcie, to musiało być lata temu. Więc ani nie ma, słuchajcie, jednego zwierzęcia, ani drugiego. No kurczę, no problem, słuchajcie, nam się robi. No mamy szkieleta oczywiście. Mówiłem, że tutaj nie ma strażników, no myliłem się, słuchajcie. Chyba są strażnicy. Chyba są ewidentnie, słuchajcie, strażnicy, tylko tacy nie za dobrzy. Zbierzemy sobie też, słuchajcie, arbuza i chyba tam było wejście, no nie? Z tamtej strony. No tak, ewidentnie. Co mnie klepiesz? Ej, naprawdę tu jest kilka strażników. Kurczę, ja nie wiedziałem, że takie rzeczy tu się w ogóle dzieją. No ale dobra. Jedziemy, słuchajcie. Chyba się wbijemy do środeczka, bo właśnie widzę, że... Nie, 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 ewidentnie, słuchajcie, wejście było właśnie z tej strony. Więc teraz tak, na górze, słuchajcie, nic nie ma, no nie? Nic nie ma. I te bloczki też na pewno, słuchajcie, będę chciał pozbierać. One są bardzo ładne. One mogą nam się naprawdę fajnie tutaj wkomponować w jakiś nasz design na Milionowicach, bo tego też raczej, słuchajcie, ekipa nie ma, no nie? To wiecie. Ostatnio Agentix chyba był w takiej właśnie świątyni dżunglowej, ale to Nawet nie wiem, czy on zebrał te bloczki, bo to są takie bloczki, które raczej się olewa, a mnie się one bardzo podobają, one są moim zdaniem epickie. Wow! Co to jest za profesja? Ej, serio, czy może mi ktoś powiedzieć, co to jest za profesja? To jest zombie villager, ale nigdy nie widziałem chyba takiego. On wygląda jak rzeźnik. Taki, wiecie, co mięsko sprzedaje. Ej, serio, jeśli dotrwaliście do tego momentu, błagam. Ja wam przypnę serduszko w komentarzu, ale słuchajcie, dajcie subika i napiszcie w komentarzach, co to jest za profesja. Poważnie, słuchajcie, co to jest za gość? On serio wygląda jak pani ze sklepu mięsnego i nie powiecie, że nie. Dobra, słuchajcie, ja go muszę rozwalić niestety. Nie mogę z nim dealować, niestety nie. A on też jest za daleko, żebym, słuchajcie, ja go przyprowadził do naszych milionowic. Ale serio, jestem mega ciekaw, słuchajcie, co to była za profesja. Serio, co to był za gość? Bo on wyglądał dokładnie jak butcher. Tylko jak zrobić rzeźnika w Minecrafcie, który będzie sprzedawał nam mięsko? Taki gość by nam się ewidentnie przydał, bo ja musiałem latać do sklepu właśnie u Elvisa i tak dalej, i tak dalej. No ewidentnie by nam się, słuchajcie, przydał taki gość. Dobra, mamy, słuchajcie, 64 klocki. Tutaj na górze ewidentnie, słuchajcie, nic nie było, więc schodzimy na dół. I teraz tak, słuchajcie. Tutaj widzę, że coś będzie do mnie strzelać. Tutaj są, słuchajcie, dźwignie. Słuchajcie. Ta nic nie robi. Ta nic nie robi. Ta robi. O! Tu jest jeszcze gość, więc czekajcie, musimy go rozwalić. Ej, ale z tymi dźwigniami to jest tak, że jakby ja wiem, że słuchajcie, za tym jest ukryta skrzynka. Ale co mają robić te dźwignie? To jest moim zdaniem mega ciekawe, słuchajcie. Serio, co one mają robić? Jakby, czy one serio mają coś odblokowywać? Jakby, czy tam one odblokowują przejście? Zaraz zobaczymy, słuchajcie, zaraz sobie przejdziemy. Teraz póki co, słuchajcie, mamy problem taki, że tutaj są te linki i oczywiście ja mogłem to przejść bokiem i to nawet we mnie nie trafi. Ale serio, ogólnie to ja nie wiem, jak coś takiego miałoby, słuchajcie, odeprzeć gościa, który tutaj wchodzi i to atakuje. Serio, nie mam bladego pojęcia, patrzcie, tego już nie ma. Już nie ma, słuchajcie, w środku tutaj strzał. Serio, no tragedia to jest jakaś. To jest serio jakaś tragedia. A w ogóle sygnał redstone, którędy idzie? Tędy idzie. Aha, tędy idzie redstone, dobra. No i tutaj mamy, słuchajcie, kolejnego oczywiście, patrzcie, i ile to jest strzał? Słuchajcie, tu się znajduje raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 strzał tutaj było łącznie. No to jakaś tragedia, słuchajcie, no to może we mnie strzelać w nieskończoność. No dobra, już zabiorę te strzał. Wow! Kolejny, słuchajcie, wojownik, który pilnuje tego miejsca, no jakaś masakra. I uwaga, what? Co? Ej, ja wiedziałem, że może być złota zbroja dla konia, ale diamentowa? A może i diamentowa to była. Ej, ale w każdym razie zbroja dla konia by mi się bardzo przydała, bo ja konia, słuchajcie, nie mam na Milionowicach, a chciałem mieć, czyli będę potrzebował, słuchajcie, zbrojki, no bo wiecie, jak to jest, no. Jednak powiedzmy sobie szczerze, kiedy ja będę miał konia i nie dam mu zbroi, to on może bardzo szybko paść i to by nie było na pewno fajne. To by nie było fajne. Więc słuchajcie, na pewno tą zbrojkę właśnie zabierzemy, bambusy akurat odłożymy, bo ja mam bambusy jednak w Milionowicach i teraz tak, słuchajcie, tutaj powinienem odblokować właśnie jakieś przejście, no nie? Więc słuchajcie, kliknę tutaj tą dźwignię, patrzcie. Okej, coś zadziałało, tak? Usłyszeliśmy. Ewidentnie, słuchajcie, usłyszeliśmy i...
I to nie zrobiło nam żadnego przejścia. Ja wiem, że to jest gdzieś tu. Ale słuchajcie, to jest mega dziwne, że to nie działa tak, jak powinno. Serio, dobra, zabieramy na pewno te trzy sticky pistony, one się nam bardzo przydadzą, jakby czy do jakichś pułapek, czy do jakichś trolli. Zawsze, słuchajcie, to się chętnie przyda. Ale słuchajcie, nie rozumiem, co miały te dźwignie zrobić, naprawdę. Te trzy bloczki też oczywiście zabieram. No i uwaga, mamy tą główną skrzynkę, która jest najważniejsza i po którą tutaj przyszliśmy. Więc pytanie, słuchajcie, co się w niej znajduje? 3, 2, 1 i go! Samo mięso? O, jest siodło! Ej, czekajcie. Kości na pewno sobie też zabierzemy, mogą się, słuchajcie, dla psa przydać. Ale ej, mamy, słuchajcie, i złoto, trzy sztabki, no to zawsze spoko, no nie? Ale mamy siodło, czyli dostaliśmy, słuchajcie, właśnie w tym dungeonie dżunglowym i zbroję diamentową dla konia i dodatkowo siodło, co, słuchajcie, świadczy o tym, że to jest ewidentny znak, aby ogarnąć sobie konia. Serio, no czy to nie jest znak, moi drodzy? Ja to jeszcze rozkopię wokół, czy czegoś nie ma, czy coś nie pozmieniało, bo kiedyś tutaj nic nie było więcej i chyba teraz też nie, ale ej, serio, mamy i zestaw siodła, i jeszcze zbroję, a ja siodła chyba nie miałem i dlatego nie miałem konia u nas w Milionowicach. Serio, kurczę. To jest mega, mega, słuchajcie, jakby taki impuls, że oho, Abra, weź, zrób sobie konika. I z diamentową zbroją on będzie, wiecie, taki no full wyposażony, taki na bogato bym powiedział, nie? Naprawdę, słuchajcie, na bogato. Dobra, czy tutaj pod schodami się coś znajduje? Nie, słuchajcie, pod schodami też się nic tutaj nie znajduje. Okej, czyli słuchajcie, to jest po staremu ten dungeon. Taki jak zawsze był, słuchajcie, właśnie dwie skrzyneczki, w miarę łatwo, to tak samo teraz, słuchajcie, też było łatwo. No i mam 27 jeszcze nasionek, żeby ogarnąć, słuchajcie, tutaj sobie papugę, ale papugi nie widzę, pand nie widzę, więc będę musiał się, słuchajcie, samemu tym zająć. Może macie jakieś sugestie w komentarzach, jak znaleźć papugę. Nie wiem, ale na pewno, słuchajcie, piszcie, bo mamy podbity kolejny, słuchajcie, dungeon i jeszcze bastion pillagerów podbiliśmy, więc naprawdę fajnie. Piszcie, co jeszcze możemy w Minecrafcie oczywiście podbijać oraz pamiętajcie o subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, bo codziennie są tutaj filmy na kanale Abra Games, codziennie są filmy z Bedwars, więc też warto być na bieżąco oraz oczywiście zapraszam na sklep www.abra.yt. Pierwszy link w opisie tego filmu. Niestety nie mam kamerki, więc wam nie pokażę, ale mam na sobie, słuchajcie, mega epicką bluzę Abra Team z kapturem, ale możecie mieć także bez kaptura, koszulkę, kubek, plecak, worek na plecy i z kodem ABRA, a macie ten kodzik w opisie, macie minus 20 zł na zamówienie, więc warto wpaść, bo kodzik działa tylko do końca marca. I do każdego zamówienia dołączam 3 wlepki Abra Team gratis, czyli macie 3 kolekcjonerskie, unikalne naklejki Abra Team, ale one są tylko do wyczerpania zapasów, więc się pospieszcie. www.abra.yt, pierwszy link w opisie. Ja wam bardzo dziękuję i widzimy się już jutro. Dobrego dzieneczka, eleczko i